Siostry i bracia w Chrystusie Panu, obecni na naszej wspólnej mszy świętej z okazji 71. rocznicy powstania 27 oraz rozpoczęcia akcji Burza. Nieraz mówimy wiele złych rzeczy o naszym społeczeństwie, ale to jest piękne. Proszę zwrócić uwagę, że nas coś tak potrafi wzruszyć, że zorganizowaliśmy dzisiaj mszę świętą, aby uczcić zmarłych, tych, którzy odeszli z tej dywizji, i prosić o potrzebne łaski na każdy dzień dla żyjących. Trzeba tylko umieć wczytać się w głosy, które brzmią w przeszłości narodu. Głosy, które brzmią w przeszłości tej dywizji, konkretne jednostki, w głosy poległych. Nie wolno nam lekceważyć przeszłości i naszych poległych braci. Może niekiedy jest ona opacznie wyjaśniana. Aby ocenić przyszłość, przykłada się szkło współczesności, zapominając o najbardziej podstawowym wymaganiu metodologii w badaniu dziejów. Dobry patriota, dobry żołnierz musi przede wszystkim zrozumieć zawsze tło środowiskowe. Tło, w którym dopełniały się fakty i zdarzenia i w którym żyli ludzie wzywani, wyciągani z grobów i stawiani dzisiaj na apelach poległych. Niekiedy tak jak dzisiaj potrzebna jest katedra polowa, aby zrozumieć poległych i ich czyny oraz godnie ich upamiętniać, bo wydaje się, że wszystko powszechnieje. Kultywowanie tradycji, znajomość historii, szacunek do religii jako składowej kultury narodowej, oddawanie czci bohaterom narodowym i pamięć o nich, działania na rzecz danej społeczności, stawianie dobra kraju ponad interes osobisty, a nawet rezygnacja z prywatnych korzyści, z własnego chociażby dzisiaj prywatnego czasu. Wydaje się, że wszystko, co święte w naszej ojczyźnie, powszechnieje. Jeżeli zabraknie wyczucia patriotycznego, jeżeli zabraknie nam takich dni jak dzisiaj i chęci oddawania czci, szacunku dla kombatantów, inwalidów wojennych, poszkodowanych, to pewnie nigdy, nigdy nie znikną kłamliwe sowieckie pomniki przyjaźni polsko-radzieckiej. To wybudują nam znowu kilkanaście nielegalnych, trudnych do usunięcia pomników wychwalających aż do nieba zbrodniarzy UPA. To powstanie warszawskie będzie to samo znaczyło, co w getcie warszawskim. To nasi naukowcy, lekarze, studenci i patenty znajdą swoje spełnienie na Zachodzie. To towar zachodni czy wschodni w naszym kraju będzie zawsze najlepszy, nawet ten złomowany. A dla młodego, przyszłego pokolenia służba w wojsku przy tak mało liczebnej armii kojarzyć się będzie ze wspaniałym czy z dobrym zarobkiem, gdzie przecież mundur zakłada się jak fartuch i nie myśli się, że będąc człowiekiem munduru, trzeba być i człowiekiem honoru, etyki, moralności. Tego nas uczą i chcą uczyć żołnierze 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej.
Gdy dzisiaj trzeźwi ludzie stawiają zarzuty narodowi i walczącym, że rozlewał i rozlewa niepotrzebnie krew, to wiedzcie, że to nie jest nowość. Rzadko się zdarza, żeby bohaterowie tutaj na ziemi otrzymywali zasłużoną nagrodę. Gdy dzisiaj trzeźwi ludzie dający nam w tym kraju kromkę chleba czynią zarzuty każdemu z nas z osobna, nazywając żołnierzy dzisiaj najemnikami, a kapelanów świętymi krowami, to wiedzcie, że to nie jest nowość. Kiedy ludzie trzeźwi będą nam czynić zarzuty za naszą pracę, za naszą służbę tu w kraju i poza jej granicami, to trzeba pamiętać, tak jak nasi żołnierze z 27, że przysięgaliśmy na orła i na krzyż. Na dwa kolory, to najważniejsze w Polsce. Te barwy na czystą biel i gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Bo przysięgaliśmy nie na prywatę, ale na miłość. Żyć zgodnie z prawdziwą religią i przekonaniami jest o wiele prostsze niż zwykle sądzimy. Trzeba zaangażowania własnego sumienia, aby te żołnierskie serca błyszczały jak nieśmiertelniki noszone na piersiach żołnierzy. Miłość zaczyna się od tego, że nie chcę innym czynić tak, jak ja bym nie chciał, aby mnie czyniono. Dlatego wracając do słów świętego Pawła, do jego hymnu o miłości, chciałbym wszystkim przypomnieć.
Żołnierz cierpliwy jest, łaskawy jest. Żołnierz nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Żołnierz nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie. Tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. I jeżeli komuś nie wystarczy ten hymn o miłości, to chciałbym przypomnieć 10 przykazań Polaka propagowanych w Armii Krajowej. Oto one. Jam jest Polska, ojczyzna twoja, ziemia ojców, z której wzrosłeś. Wszystko, czym jesteś, po Bogu mnie zawdzięczasz. Pierwsze. Nie będziesz miał ukochania ziemskiego nade mnie. Nie będziesz wzywał imienia Polaka dla własnej chwały, kariery, nagrody. 3. Pamiętaj, abyś Polsce oddał bez wahania majątek, szczęście osobiste i życie. Czcij Polskę, ojczyznę Twoją, jak matkę rodzoną. Piąte. Z wrogami Polski walcz wytrwale, aż do ostatniego tchu, do ostatniej kropli krwi w żyłach swoich. Szóste. Walcz z własnym wygodnictwem i tchórzostwem. Pamiętaj, że tchórz nie może być Polakiem. Bądź bez litości dla zdrajców imienia polskiego. Zawsze i wszędzie śmiało stwierdzaj, że jesteś Polakiem. Dziewiąte. Nie dopuść, by wątpiono w Polskę. Dziesiąte. Nie pozwól, aby ubliżano Polsce, poniżając jej wielkość i jej zasługi, jej dorobek i majestat. Będziesz miłował Polskę pierwszą po Bogu miłością. Będziesz ją miłował więcej niż samego siebie.
Żołnierz 27, czy żołnierze 27 nam o tym przypominają w każdym spotkaniu. Od 3 lat od nich słyszę codziennie, kiedy się spotykam, nową, nową mądrość, nowe nauki. Żołnierze 27 to nie ołowiane żołnierzyki, którymi można się pobawić i w kąt rzucić, żeby zasiwiały, zapleśniały gdzieś w kącie. Żołnierz 27 to nauczyciel, to wychowawca, to patriota, to Polak z krwi i kości. Dzisiaj jakoś szczególnie brzmią w naszych sercach dwa przykazania, kiedy przywołujemy naszych poległych braci. A te słowa brzmią: pamiętaj, abyś Polsce oddał bez wahania majątek, szczęście osobiste i życie. Walcz z własnym wygodnictwem i tchórzostwem. Pamiętaj, że tchórz nie może być Polakiem. Siostry i bracia, tego rodzaju trudne wspomnienia potrzebne do godnego uczczenia z pewnością muszą przyczynić się do ukierunkowania i naszego sposobu życia, naszego sposobu przeżywania służby, kształtowania swojego sumienia zgodnie z tym, do czego nawoływał kiedyś poeta. Nam prawdę ze złudzeń obnażyć i wczorajszego rozwiać dym kadzidła. Na jutro rozpinać skrzydła, poległym oddać cały hołd i chwałę, a sobie cały trud zachować. Ze wczoraj czerpać siły trwałe, by w pracowitym dzisiaj wytyczyć od nowa lepszego jutra szlaki. Byś ty i syn twój pozostał Polakiem. Ty pracę podejm po tych, co polegli, i przyjm na siebie ich ofiarne znoje. Rzeczywiście, potrzeba nam w takich chwilach szczególnie wytyczać sobie lepszego jutra szlaki.
A zwłaszcza w duchu solidarności, życzliwości, sumienności i jedności. Niech nam da Bóg moc, siłę i wytrwanie, byśmy naśladując dzisiejszych bohaterów z 27. jak najlepiej wypełnili swoje zadania jako dzieci, wnukowie, potomkowie, jako Polacy. By ich nauka, by ich poświęcenie, by ich lekcja żywej historii wydała jak największe owoce. Amen.